Się zastanawiałam, skąd pszczoły targają ten pyłek. E, I zobaczcie, to nowy teren na wiosnę. W zeszłym roku tutaj nie staliśmy. E, tutaj jest pasieka. E, I dokładnie za plecami pasieki. Zobaczcie. Zobaczcie. No złap ostrość. Nie chcę złapać ostrości, ale bazie kwitnące. I zobaczcie, ile tego jest. No to mają dziewczyny używanie. No to właśnie. Stąd mają tak piękny pyłek. Nie chcę złapać ostrości, nie mamy makro. Ale jest szał. Zaraz za drzwiami z tylnymi.